Cześć, witajcie, ja jestem Przemek i dzisiaj postanowiłem zająć się tematem kłamstw. Nikt nie lubi, kiedy jest okłamywany i ja sam tego okropnie nie lubię, dlatego w tym odcinku przedstawię wam 5 kłamstw, w które wierzyłeś całe życie w CS:GO. Postaram się w nim wyjaśnić i obalić parę rzeczy związanych z CS-em, które na pewno was zaskoczą, także naprawdę warto obejrzeć ten odcinek do końca. Tradycyjnie, tak jak w poprzednim odcinku, macie do wygrania taką fajną AWP Redline. Zasady będą bardzo proste. Po przeczytaniu każdego punktu napiszcie, czy w daną rzecz wierzyliście, czy nie. Dlatego proponuję napisać sobie numerki od 1 do 5 i po każdej przedstawionej przeze mnie rzeczy pisać tak lub nie. Dodatkowo, aby być branymi pod uwagę, musicie zostawić suba z dzwoneczkiem i lajka pod tym filmem. Wyniki konkursu pojawią się 20 sierpnia na mojej grupie, do której link podałem w opisie. Lecimy! I zaczynamy moim zdaniem od czegoś bardzo ciekawego. Mianowicie wiele osób uważa, że nie warto grać z P250 na rundzie pistoletowej. Moim zdaniem zbyt często ten pistolet jest pomijany, bo w niektórych przypadkach warto go kupić. Na przykład po stronie antyterrorystów dzięki swojej niskiej cenie pozwala nam na kupno smoke'a i skutecznie możemy zatrzymać rush po stronie terrorystów lub na odwrót. Kolejnym plusem po stronie CT jest to, że terroryści ze swoimi glokami, mimo że jesteśmy bez kevlara, nie zabiją nas na strzała, a my ich naszym P250 już tak. Pamiętajcie też, że pistolet ten zadaje sporo obrażeń i to nawet na dalekich odległościach. Nie mówię, że teraz wszyscy powinniśmy zacząć grać z P250, po prostu tutaj chciałbym obalić te powielane przez niektórych kłamstwo, że P250 prawie niczym się nie różni od standardowych broni i szkoda na niego marnować hajsu. Jeżeli weźmiemy stosunek ceny do jakości, to P250 tutaj wygrywa. Nie tak dawno pytałem się was i swoich znajomych, czy można mieć 9999 FPS-ów w grze, nie mając komputera z NASA. Kiedy przekonywałem wszystkich, że jest to możliwe, to wszyscy mówili mi, że kłamię i teraz właśnie udowodnię wszystkim niedowiarkom, że mówiłem prawdę. Na samym początku wpiszę komendę netgraph, dzięki której będziemy mogli zobaczyć nasze FPS-y w grze. Teraz wpiszę kolejną magiczną komendę, timescale, i patrzcie, co się dzieje teraz z FPS-ami. Mówiłem, że nie kłamię? Spróbujcie sami popytać swoich znajomych, to też wam będą mówić, że to niemożliwe i wtedy ich zaskoczycie. Oczywiście nie odbyło się bez skutków ubocznych, bo wszystkie animacje spowolniły, ale jak widzicie, jest to prawda. Znacie to miejsce na Mirażu, prawda? Pewnie tak samo jak ja nazywacie je kuchnią. Ale popatrzmy na to miejsce dokładnie. Widzicie tu jakieś kuchenki czy inne sprzęty, które wskazywałyby na to, że jest to kuchnia? Nie ma, bo miejsce to jest sklepem. Są lady, półki, kasa. Niektórzy na początku nie zwracają na to uwagi, ale jak widzicie, żyjemy tak jakby w ciągłym błędzie. Ale zaraz, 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 dlaczego tak jakby? Nazwa tego miejsca przetrwała z CSA 1.6, gdzie faktycznie była kuchnia i ludzie przyzwyczaili się do tego nazewnictwa. Także spokojnie możecie mówić dalej o kuchni, bo jak zaczniecie mówić o sklepie, to wtedy będą was dopiero szkalować. A teraz udowodnię wam jednym prostym pytaniem, że wierzycie w kolejne kłamstwo. Z którą bronią chodzi się najwolniej? Większość z was powiedziałoby mi, że z Negevem, ale to nieprawda. Okazuje się, że to z zoomem przy awce poruszamy się jeszcze wolniej. Prędkość chodzenia z Negevem wynosi 195 jednostek, a z AWP równe 100.
I ostatnim kłamstwem, w które wierzy ogromna ilość osób, jest to, że skiny są naprawdę losowane podczas otwierania skrzynki. Wykorzystałem to już w którymś odcinku, ale mam nadzieję, że nie będziecie mi mieli tego za złe, bo wielu nowych widzów go nie oglądało i z pewnością tkwi w tym kłamstwie. Dlaczego kłamstwie? Bo skin, jaki nam wypadnie, jest już przypisany do danej skrzynki, a animacja losowania daje nam tylko złudzenie. Mnie osobiście to bardzo zdziwiło, gdy się o tym dowiedziałem, a was? Moi najdrożsi widzowie, jeżeli ten odcinek wam się spodobał i chcecie zobaczyć ich więcej, to jak zawsze zachęcam was do pozostawienia lajka, subskrypcji oraz napisaniu o tym, że chcecie kolejne takiego typu filmy w komentarzu. Zapraszam was także na mojego fanpage'a, grupę PBG_TEAM i na mojego Instagrama, linki jak zawsze w opisie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, eldo!